Siemanko, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Łukasz, witam Was na kanale Ograj Buka. Wczorajszy kupon przez mecz Wolverhampton z Sevillą już nie jest w grze. Zabrakło jednego trafienia i to tego karnego nietrafionego przez Jimeneza i byłby kupon dalej w grze. A skoro nie jest, no to wracam do Was z kolejnym kuponem i tak planowałem obstawić Ligę Mistrzów, a chcę jeszcze dołączyć jednak do tego kuponu dzisiejsze spotkanie Atalanty z P S G. Pamiętajcie o tym, że dzisiaj na kuponie będą cztery typy, ale możecie je przecież zestawiać po swojemu i żonglować tymi typami. To są moje propozycje. Ja będę je umieszczał na jednym kuponie, no i zobaczymy, co się wydarzy. Także nie przedłużając już, zaczynamy analizy. I tak jak już wspomniałem, zaczynam od spotkania Atalanty z P S G. Wczoraj obstawiłem, że obie drużyny strzelą gola. Na dzisiaj dodaję do tego jeszcze taką małą modyfikację, ponieważ doszedłem do wniosku, że jednak P S G wygra to spotkanie lub przynajmniej zremisuje w dziewięćdziesięciu minutach. Dlatego mój typ na to spotkanie to podwójna szansa, remis i wygrana P S G i to jest zakład łączony z tym, że obie drużyny strzelą też bramkę. Jutro natomiast spotkają się ze sobą R B Lipsk i Atletico Madryt. R B bez Timo Wernera i R B też bez doświadczenia w pucharach. Myślę, że nie ma szans w starciu z Atletico Diego Simeone. Dlatego po prostu mój typ na to spotkanie to wygrana rywalizacja przez Atletico Madryt. W piątek natomiast czeka nas prawdziwa piłkarska uczta. Barcelona gra z Bayernem Monachium. Tutaj chciałem zagrać czystą dwójkę na Bayern, bo jednak uważam, że Bawarczycy są w dużo lepszej formie w tym momencie niż Barcelona. Ale Bayernowi z hiszpańskimi drużynami nie gra się najlepiej. Poza tym pamiętajmy, że to jest jednak Barcelona, to jest Messi, jego jeden strzał, jego jedna akcja może namieszać bardzo dużo w tej rywalizacji. Mimo wszystko jednak uważam, nawet jeżeli w dziewięćdziesięciu minutach padnie remis, to myślę, że Bayern Monachium i tak wygra tę rywalizację, czy to po dogrywce, czy po rzutach karnych, dlatego mój typ na to spotkanie to wygrana rywalizacja przez Bayern Monachium. I ostatnie spotkanie na tym kuponie to starcie Manchesteru City z Olympique'iem Lyon. I tutaj faworyt niby jest jasny, to Manchester City. Ale nie byłbym tego taki pewien. Dwa lata temu, w dwa tysiące osiemnastym roku, te drużyny spotkały się w fazie grupowej Ligi Mistrzów i wtedy na otwarcie wygrał Olympique Lyon, a potem w rewanżu był remis dwa do dwóch.
E, poza tym Olympique Lyon teraz wyeliminował Juventus Turyn, więc też wielką drużynę, także to nie jest też tak do końca, że ten Olympique Lyon trzeba tak spisywać na straty i lekceważyć. Ale jest typ, który chciałbym postawić na to spotkanie i myślę, że on może wejść, to obie drużyny strzelą gola, ponieważ po Manchesterze City zawsze możemy się spodziewać dobrej, ofensywnej gry i tego, że strzeli tego gola. No i tak jak już wspomniałem, Olympique Lyon też potrafi strzelać te gole najsilniejszym, tak jak to zrobił Juventusowi, czy tak jak właśnie wtedy dwa lata temu Manchesterowi City. Poza tym Manchester City też yy, ostatnio w obronie nie jest najsilniejszy. Dlatego mój typ na to spotkanie to obie strzelą gola. I tak się prezentuje mój kupon na te spotkania. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Mam również dla Was kolejny konkurs. sto złotych bonusu do bukmachera Betclic. Wystarczy, że wytypujecie dokładny wynik spotkania Barcelony z Bayernem Monachium oraz podacie minutę pierwszego strzelonego gola, a także dopiszecie swój login do bukmachera Betclic, ponieważ on nagradza. A jeżeli nie macie jeszcze konta u bukmachera Betclic, to w komentarzu przypiętym do tego filmiku znajdziecie link rejestracyjny, a także kod promocyjny PROMKAVIP, dzięki któremu macie pierwszy zakład do pięćdziesięciu złotych bez ryzyka z możliwością natychmiastowej wypłaty. Zapraszam Was do wzięcia udziału w tym konkursie, zapraszam Was również do subskrybowania kanału i widzimy się już w przyszłym tygodniu. Samych zieloności. Cześć!